I uwaga, to jest mój żółwik. Tablica rejestracyjna mówi, jaka to będzie bateria. pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny, sto siedemdziesiąt koni. I to jest właśnie mój nowy samochód, który będę testował. Przez dwa lata ponad będę właścicielem tego cudeńka. Kolor dokładnie taki jak chciałem, nówka sztuka. Już ma sto kilometrów przebiegu, wczoraj odebrałem z salonu. Tadam! W najbliższym czasie test baterii, test, czy ma faktycznie pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny, test zużycia. Na razie intro takie.